Każdy z nas, jak tutaj siedzi, doświadczył przemocy, pewnie nawet sam nieraz był sprawcą. Ta klatka jest tak naprawdę, wydaje mi się, bardzo symboliczna i ona dosyć dużo paradoksalnie w sobie mieści. Wiesz co, myślę, że samo takie zwrócenie uwagi po prostu na to, że wszystkich nas to dotyka, że wszyscy jesteśmy tymi ofiarami.
Ina, dziękuję Ci za udział w projekcie TOWAŻNE. Cieszę się, że udało nam się w końcu spotkać terminowo.
<laughs> Tak.
To nie było łatwe, ale nie poddaliśmy się i to najważniejsze. Wybrałaś temat PRZEMOC i nad nim dzisiaj pracowaliśmy. Zaraz do niego nawiążę, ale wcześniej chciałbym Cię jeszcze zapytać o to, co skłoniło Cię, żeby wziąć udział w tym projekcie.
Wiesz co, bardzo mi się podobało to, że tak naprawdę dzwoniąc i pytając o udział, zostawiłeś mnóstwo przestrzeni do tego, aby ktoś tak naprawdę sam powiedział, co mu w duszy gra, więc myślę, że ta możliwość wyrażenia siebie w Twojej wizji.
A dlaczego właśnie wybrałaś ten temat? Dlaczego to właśnie PRZEMOC?
No, tak jak rozmawialiśmy na samym początku, no to najpierw miał być transport zwierząt, a potem w sumie jak tutaj przyszłam i to wszystko zafunkcjonowało w tej przestrzeni, no to zobaczyłam, że tak naprawdę można to jeszcze poszerzyć o ten temat przemocy jako takiej, bo czy to będzie PRZEMOC wobec zwierząt, czy wobec ludzi, czy w ogóle PRZEMOC. Ta klatka jest tak naprawdę, wydaje mi się, bardzo symboliczna i ona dosyć dużo paradoksalnie w sobie mieści.
Mhm.
Mhm.
Fakt. A czy ty w swoim życiu miałaś jakąś styczność właśnie z jakimiś przejawami takiej przemocy, gdzie to właśnie w tym momencie chciałabyś to trochę jakby rozliczyć? Jak to wygląda u ciebie?
Wiesz co, wydaje mi się, że wszyscy, w sensie to jest tak samo jak większość emocji czy doświadczeń, jakie mamy w życiu, no to one są uniwersalne. Każdy z nas, jak tutaj siedzi, doświadczył przemocy, pewnie nawet sam nieraz był sprawcą. No, to jest wpisane w bycie człowiekiem i wiadomo, że chcielibyśmy, żeby było jak najmniej przemocy, ale to są takie bardzo górnolotne sformułowania i brzmi jak Paulo Coelho, ale myślę, że ta PRZEMOC też jest gdzieś tam wpisana w nasz byt tutaj na ziemi.
Co byś chciała właśnie, aby się, nie wiem, wydarzyło za pomocą tego zdjęcia? Może jakaś tutaj idea tobie też przyświecała właśnie, biorąc ten temat na tapetę?
Wiesz co, myślę, że samo takie zwrócenie uwagi po prostu na to, że wszystkich nas to dotyka, że wszyscy jesteśmy tymi ofiarami i też mam nadzieję, że po prostu każdy przez to, jakie też te zdjęcia są otwarte, każdy z widzów będzie mógł sam sobie odpowiedzieć na pytania, czym to zdjęcie dla niego jest. I mam nadzieję, że to będzie taką dużą siłą tego.
To cóż, dzięki Ci bardzo. Mam nadzieję, że w naszym życiu będzie jak najmniej tej przemocy i następne nasze spotkanie fotograficznie będzie już na jakieś dużo przyjemniejsze tematy.
<laughs> Dziękuję, Damian, dziękuję Twojej ekipie za zaproszenie.
Dzięki bardzo. Hej. Mam tutaj małą zawieszkę w tej chwili, bo nie mogę doczytać się swojego pytania, które napisałem, nie? Przetnę to niestety. O.